Rafaluso Moderuso.
A to na asfalt. To naprawdę już nie było nawet takiego hamowania.
Nie, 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 nie są alarmy.
Nie było aż tak źle, ale mimo wszystko.
Czarnogóra, jedno z najmłodszych państw na świecie, bo powstałe w dwa tysiące szóstym roku. Państwo znajdujące się na Półwyspie Bałkańskim, w tak zwanych Bałkanach Zachodnich. Góry i morze, czyli coś, co dla wielu stanowi niepowtarzalny widok. Budwa, Kotor, Bar, Jezioro Szkoderskie. Te wszystkie miejsca są bardzo urokliwe i warte odwiedzenia. Jak tutaj dotrzeć? Co zwiedzić? Jak się poruszać? O czym pamiętać? O tym wszystko, o tym wszystkim i nie tylko w filmie właśnie o Czarnogórze. A my znajdujemy się obecnie na Starym Mieście w Budwie. Jedno z miejsc, które na pewno warto zobaczyć. Sama Budwa jest bardzo mała, więc w ciągu krótkiego urlopu można zobaczyć. Sama Czarnogóra jest bardzo mała, więc w czasie całego urlopu można zobaczyć wiele pięknych rzeczy. I ładnych. O tym wszystkim w tym filmie.
Jednym z sposobów dotarcia do Czarnogóry są samoloty. Droga pokonana samochodem może wydawać się nużąca i bardzo długa. W zaledwie godzinę dziesięć, godzin, godzinę dwadzieścia można dolecieć z większości portów w Polsce do Podgoricy. Trzeba jednak pamiętać, że w większości są to loty sezonowe. Lotami niesezonowymi są lot z Warszawy Chopin, z Warszawy Chopina z liniami lotniczymi LOT, ale także liniami lotniczymi Ryanair z Krakowa. Pozostałe samoloty to samoloty czarterowe, które latają do Podgoricy z Poznania, Wrocławia, Krakowa, Katowic, Warszawy czy Gdańska. Oprócz tego bliżej, bliżej wybrzeża czarnogórskiego znajduje się lotnisko w Tiwacie, znacznie młodsze, ale równie małe, co możecie zauważyć za mną. Tam z kolei samoloty także latają głównie sezonowo. Obecnie zawieszone są loty z Warszawy Radoma, Radomia, ale latają wszelkie inne sezonówki z Warszawy Chopina, z Rzeszowa, z Krakowa, z Katowic, czy także z Gdańska i Poznania. Wybór jest bardzo duży. Czasem warto lecieć, lecieć z biurem podróży, a czasami warto wybrać lot samemu. Należy liczyć się z faktem, że lotnisko w Podgoricy jest bardzo małe. Nawet kontrola bezpieczeństwa nie odbywa się tutaj w sposób ciągły, a tworzy się do niego ogromna kolejka, otwierana jest, gdy zbliża się odlot kilku samolotów naraz. Taka jest specyfika lotniska w Podgoricy. Z kolei lotnisko w Tiwacie jest odpowiednie dla wszystkich, którzy będą nocować w Kotorze, Herceg Novi czy w samym Tiwacie, a nawet Budwa, ponieważ Budwa jest położona jednak trochę bliżej Tiwatu niż Podgoricy. Trzeba jednak pamiętać, że do Podgoricy latają o wiele częściej samoloty, nawet sześć razy w tygodniu z Krakowa Ryanairem. Po wyjściu z lotniska należy skierować się na parking, gdzie albo zabierze Was biuro podróży, najczęściej są to albo mniejsze busiki, albo większe autokary, jeżeli chodzi o bardziej znane biura turystyczne. Można także wziąć autobus, który bodajże linii dwadzieścia, to jeszcze się upewnię, który jeździ właśnie z tutaj z lotniska w Podgoricy aż do centrum. Drugą opcją, która, na której można polegać lub też nie, jest kolej, zwłaszcza jeżeli podróżujemy do Baru. W pobliżu, to znaczy kilometra od lotniska, położona jest stacja Aerodrom, gdzie możemy dostać się pociągiem, dość starym, co możecie zauważyć właśnie na przebitkach, z Aerodroma do Podgoricy. I kosztuje ten bilet jeden i dwie dziesiąte euro.
Jeżeli podróżujecie w kierunku Baru, także możecie to wziąć pod uwagę. Warto jednak zauważyć, że pociągi te są opóźnione zazwyczaj po dwadzieścia, a nie raz i dwadzieścia pięć minut. Oprócz tego, ostatnim takim najlepszym sposobem dotarcia są taksówki. Ale uwaga, uwaga! Są to, e, często są to taksówki nielegalne, dlatego trzeba po prostu sprawdzać ich legalność, żeby nie zostać zrobionym w jajo. Należy pamiętać, że koszty e, taksówki z, Podgory, e, do, z Podgoricy do okolic Budwy, Becici, Kamenowa, Rafajlowici to około rzęd czterdziestu do czterdziestu pięciu euro. Można też tutaj wynająć samochód, jednak trzeba się liczyć z tym, że większość biur potrzebuje tak zwanego międzynarodowego prawa jazdy, ale również bałkańskie drogi, jak i bałkańscy kierowcy są w wie-, w wielu przypadkach nieprzewidywalni. Chociaż dojazd nad morze jest tutaj bardzo wygodny. Kierowcy no, już zachowują się różnie. Najlepiej to chyba skorzystać z taksówki i mieć spokój. Znajdujemy się obecnie w Budwiańskiej, na Budwiańskiej Starówce. Budwa dzieli się na dwie części, na część historyczną i na część tą, tę bardziej turystyczną, czyli z restauracjami i z hotelami. My właśnie zagubiliśmy się w uliczkach Budwy, Starego Miasta w Budwie, a na jej terenie można spotkać wiele muzeów czy też kościołów, o których za chwilę opowiem. Zapraszam Was w rejs po Budwie i po jej starym mieście, a także nowym. Opowiem także, jak i gdzie, skąd tutaj dotrzeć.
Jednym z najbardziej znanych miejsc w Budwie jest oczywiście jej Stare Miasto. Znajdujemy się właśnie przed jednym z bardziej znanych punktów na terenie tego Starego Miasta. Jest to, jest to twierdza, czy też inaczej cytadela. Powstała ona w piętnastym wieku, kiedy Budwa była pod panowaniem Republiki Weneckiej. Była ona wielokrotnie burzona i niszczona przez wrogów, czy też przez kataklizmy, takie jak trzęsienia ziemi. Jednakże zawsze była odbudowywana. Obecnie możemy znaleźć na jej terenie liczne ślady dawnych fortyfikacji. Obecnie w twierdzy, czy też cytadeli, znajduje się między innymi biblioteka morska, kawiarnia, ale również punkt widokowy, który oferuje bardzo ładne widoki, gdyż sama cytadela znajduje się zaraz nad brzegiem morza, więc zaraz po końcu tej cytadeli zaczyna się właśnie Zatoka Budwiańska. Pamiętać trzeba jednak, że za wstęp trzeba zapłacić pięć euro. O, zaraz obok tejże cytadeli są różne inne punkty widokowe, co warto zauważyć, które są darmowe, więc jeżeli nie chcecie przepłacać, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie cytadeli możecie znaleźć bardzo y, punkty widokowe oferujące bardzo ładne widoki.
Znajdujemy się obok kościoła Świętego Jana. Jest to jeden z trzech kościołów, które znajdują się na terenie Starego Miasta w Budwie. Oprócz tego mamy też kościół czy też cerkwie Świętej Trójcy i Świętej Sawy. Znajdujemy się właśnie po lewej stronie od Cytadeli i tutaj mamy widok na zatokę w Budwie. Z tyłu za mną widzicie no, plażę, plażę w Budwie, także Becici i Wyspę Świętego Mikołaja, zwaną inaczej Hawajami, Hawajami Czarnogóry, gdzie można się dostać za pomocą łodzi za sześć siedem euro. Obe- Becici nie za bardzo dobrze widać, ponieważ odcina je od Budwy półwysep. Jednakże pod y, różnymi kątami można próbować i naprawdę różnymi ciekawe miejsca można zobaczyć. Z kolei z prawej strony, co widzicie właśnie na ekranie, możecie zobaczyć plażę, plażę między innymi Jazz Beach, tam z ukrycia. A charakterystyczna jest ona dlatego, że w dwa tysiące siódmym roku na tejże plaży miał swój koncert The Rolling Stones, a także później, a także wielu innych artystów, którzy przyjechali tam w kolejnych latach. Możecie tam się dostać za pomocą zarówno łodzi, autobusu, ale także samochodem.
Kolejnym miejscem w Budwie jest tutejsza promenada. Łączy ona Stare Miasto w Budwie z Becici, czyli już wioską, która znajduje się zaraz obok właśnie Budwy. Znajdziecie na niej wiele restauracyjek, czy także klubów. Są tu też miejsca dla dzieci typu parki trampolin, czy także miejsca sportowe. Bez problemu na promenadę dojedziecie za pomocą busików Mediterranean Express jeżdżących w relacji od Budwy aż do Świętego Stefana. I co ważne, całą promenadą można przejść właśnie od Starego Miasta do Becici, gdzie też przechodzi się pod półwyspem przez tunel. Warto tutaj przejść między innymi z racji widoków, które widać za mną, czy oświetlonego Stare Miast, Starego Miasta, a także części bardziej rozrywkowej właśnie Budwy. I jest to miły, yy, miły spacer, między innymi w czasie zachodu słońca, ale również pod wieczór, kiedy wszystko tutaj jest bardzo ładnie oświetlone. Warto też dodać, że z tej promenady, a dokładniej z doków, które odchodzą od tej promenady, odbijają statki pływające po zatoce w okolicy Budwy, czyli między innymi na wyspę Świętego Mikołaja do Świętego Stefana i z powrotem, ale także te, które pływają tutaj do Zatoki Kotorskiej, czyli do, czyli do miejsca jednego z ładniejszych, które również pokazuję Wam w tym filmie.
Znajdujemy się obecnie na półwyspie Witkowac. Jest to półwysep oddzielający Budwę od Becici. Z półwyspu tego rozpościera się przepiękny widok na Becici, na Rafajlowici, na Kamenowo, na Sveti Stefan, a w drugim kierunku na wyspę Świętego Mikołaja, zwaną też Hawajami Czarnogóry, jak i również na Budwę i otaczające te wszystkie miejscowości góry. Żeby się tutaj dostać, najlepiej podejść od strony Becici promenadą wzdłuż plaży. Po chwili zmienia się ona z zwykłego chodnika w kamieniste podejście, ale nie ma tutaj żadnego problemu. Jest to zwykła trasa spacerowa. Są tutaj przynajmniej trzy punkty, wi- punkty widokowe, oferujące trzy kompletnie różne widoki. Na jednym z nich, który schodzi do morza, można się bez problemu również wykąpać, czy też coś połowić. War- warto też zauważyć, że istnieje ewentualne podejście od strony Budwy, jednak wymaga ona iścia nie wzdłuż promenady, a wzdłuż drogi, która prowadzi właśnie od, od Budwy do Becici. Jednym z sposobów poruszania się po Budwie i okolicznych wioskach są busiki. W przypadku Budwy są to prywatni przewoźnicy, a dokładniej Mediterranean Express. Jest to główny przewoźnik, który kursuje właśnie wzdłuż wybrzeża w okolicach Budwy. Prowadzi on linię między innymi od Świętego Stefana do Budwy, gdzie autobusiki jeżdżą od piątej aż do pierwszej w nocy, przy czym od Od ósmej tak naprawdę aż do dwudziestej jeżdżą one, czy nawet do dwudziestej pierwszej, co piętnaście minut. Niektóre z tych kursów, co około godzinę czy też czterdzieści minut, są wydłużone od Świętego Stefana do Petrowacza nad Morem. One również kursują do Budwy. Bilety można kupić, zwłaszcza w okresie letnim, u konduktorów. I nie zdziwcie się na widok bardzo młodych konduktorów, którzy nie, nierzadko mają poniżej piętnastego roku życia. Oni są jak najbardziej legalni i można je u nich bez problemu kupić bilety. Płacimy oczywiście drobniakami. Kiedy ich nie ma, płacimy u kierowcy. Po wejściu pokazujemy kierowcy bilet i wsiadamy do autobusu. Autobusy to tutaj głównie Mercedes Sprintery, ale zdarzają się również pojedyncze Isuzu, czy nawet Solaris Urbino dwanaście. Jest to najdłuższy autobus. Nie bójcie się także tłoków. Bardzo często są, one występują w okresie wakacyjnym. O, no właśnie, to jest typowy ruch w Czarnogórze. E, występują ogromne tłoki w, e, tłoki w autobusach, jednakże jakkolwiek zawsze się ludzie zmieszczą. Dodatkowo ten sam przewoźnik także organizuje kursy z Budwy aż do Kotoru, gdzie kursują co około pół godziny. I tak naprawdę to wszystko w sprawie takich głównych informacji o transporcie publicznym. Są również pociągi, jednak one kursują w kompletnie różnych miejscach. Możecie wykorzystać zwłaszcza, kiedy nocujecie w barze i chcecie między nimi dojechać do Podgoricy. Znajdujemy się obecnie w miejscowości Becici. Znajduje się ona między Budwą a miejscowością Rafajlowici, czy też między Budwą a Starym Stefanem. Jest to bardzo dobra miejscowość, jeżeli chodzi o noclegi. Jest stąd zarówno blisko, jak i do Budwy, jak i do St- Świętego Stefana. W Świętym Stefanie nie ma za bardzo oprócz tej wyspy ni- nic do robienia, za to w Budwie znajduje się kilka knajpek, gdzie można naprawdę dobrze zjeść. Co więcej, do Budwy jest nie, niedaleko, zaledwie dziesięć minut autobusem, gdzie toczy się całe życie nocne. Również jeżeli chodzi o hałas, jest tutaj znacząco mniejszy niż w Budwie, gdzie, tak jak mówiłem, koncentruje się całe życie nocne. Plaże nie są tak oblężone, a mamy tutaj, można tutaj noco-, nocować przy zatoce, ponieważ całe, cała miejscowość Becici jest, jest, znajduje się przy właśnie, przy właśnie tejże miejscowości. Żeby dojechać do, Beci, do, do Budwy z Becici, wystarczy wziąć autobus Mediterranean Express, czyli busik jeżdżący raz na piętnaście minut, jak nie częściej. Tak samo do Świętego Stefana, gdyż właśnie na tej, na tej trasie kursuje Mediterranean Express. Po resztę zapraszam Was dalej.